Tak. <clears throat> Tak, i nam się odsłonił yy, skorpion, Boże, skorpion, yy, skarabeusz i mumie zaraz wstaną z wiecznego snu. Ciekaw jestem, co się dzieje po tym, jak Lara sobie wyjdzie z tego grobowca i co one tutaj tak cały czas latają? Czy, czy latają, straszą pewnie cały czas. Takie nudne trochę. Spędzić resztę swojego, do kiedy twoje kości się nie rozkruszą do końca, to spędzić na tym, że chodzisz nieświadomy po grobowcu i wydajesz takie gardłowe, dziwne dźwięki. Niefajne. Zwłaszcza, że masz to robić przez wieczność, podobno. Dobrze, tutaj mamy... Użyjemy lornetki. Jeszcze nie używaliśmy. Piękne tutaj są... Mm, nie wiem, jak to nazwać. Płaskorzeźby. Też tak, tak jakby ze złota wykonane. Bardzo mi się... Pomimo, pomimo tego, że to jest straszna pikselowa... Aha. The Hand of Sirius, Sirius, czyli e, ręka Syriusza. Pomimo tego, że to jest straszna pikselowa, bardzo stara gra, to mi urzeka mnie naprawdę wszystko, e, bo to jest Egipt jednak. Wszystko mnie tutaj urzeka. Teraz chyba się szło... Aha, lina, bo to linę przywoływało, jak ja to mówię. Tak. No, Lara, zjedź niżej. Czas na obrótkę. I tak, hopek. I zabieramy Scarab Talisman, czyli talizman skarabeusza. To będą chyba szakale, albo pozłacane pieski, pozłacane pieski. Nie, nie pamiętam, czy one tu się jeszcze raz nie pokazywały. Tak, jeszcze raz. No chodź tu, małpo. Zawsze mi jednak żal psy zabijać. Nie wiem, bo to są jednak zwierzęta. Aha, jesteśmy tutaj tak ładnie z powrotem i idziemy do... O, piękna kolumna. I idziemy do świątyni złożyć te jakże cudne klucze. Widzimy nam tutaj to towarzyszącą mumijkę. I tam widzimy górę. Mam nadzieję, że nie słyszeliście motoru głupiego. I wkładamy tak, węża.
Wkładamy jeszcze y, skarabeusza. I co? I się piaski podnoszą, a w dodatku mumijka budzi się do życia. Pobawimy się z nią. Chodź za nami, mumio. Kto jest szybszy, Lara czy ty? Hop. Zawsze się z nią tutaj bawię. Ym, głupia mumia. Głupia mumia. Co chwilę można jakoś wykiwać na różne sposoby. O kurczę, zraniłaś mnie. U, dostaniesz za to. Teraz się przygotuj. Głupia mumia. Tak, i zatrzymało się, ona tutaj sobie zostanie, a my wychodzimy z grobowca i widzimy piękne światełko. Ale co jest za tym pięknym światełkiem, dowiecie się. Albo nie, w sumie jeszcze tutaj zazwyczaj kończę tak jakby na początku następnej planszy, więc jeszcze kawałek sobie zobaczycie. I piękna muzyczka oczywiście. <clears throat> I biedna mumio, zostaniesz w tyle. Tak, był filmik. I, i co? I Ahmed, czy tam Abdullah, nie wiem jak on. Nie, Abdullah, nie. Alabim, nie wiem, nie pamiętam. Nasz tchórzliwy przewodnik. I tak, wyszliśmy z grobowca i jesteśmy w planszy Valley of the King, czyli Dolina Królów. Nie idziemy tam dalej, ponieważ e, to już jest następna plansza. My stąd przyszliśmy. W każdym razie tak, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jak tam się le, losy Lary potoczą dalej i fajną przejażdżkę zobaczycie dopiero w następnym odcinku z serii Tomb Raider The Last Revelation. Także, Revelation. Także dzięki za oglądanie i cześć!